Moje błędy twoimi błędami. Pytasz, którędy, idź za moimi śladami. Jesteśmy trudniejsi do zrozumienia, choć czasem jesteśmy lepsi dla otoczenia. Tyle tematów, nie mamy o czym mówić. Tyle zakazów, a niby wszystko jest dla ludzi. Rzeczy dobrze znane zaczynają nas nudzić. Przed nami samymi to strach nas obudził. Hodowca pięknych wspomnień, każdy je dostał. Trafiły też do mnie, przereklamowali je jako mnie. Coraz wolniej i wolniej żyć i umrzeć godnie. Normy społeczne, one kują mnie w oczy. W monitorowanym mieście idzie policję zaskoczyć. Nie każdy idealny szuka ideałów w kraju izolowanych pedałów. Głos młodego pokolenia pali się, by go usłyszeć. Pali się, by być słyszanym, dlatego musicie być ciszej. Liczę w przyszłości na poparcie bliskości innych, otwarcie winnych, miłości na starcie. Temu, co ufam i tej, co zaufam. Stanę obok nich, podniesiemy puchar. Żeby ze mną iść, musisz ciągle mnie słuchać. Dotrzemy do drzwi, w które nie musimy pukać. Jesteś normalny, mają cię za wariata. Robisz rzeczy, których nie wymaga sytuacja. Luizjada, to jest bombowy atak. Jesteś teraz ze mną, no to musisz mi pomagać. Krańce innego świata. Zaskoczenie to brak zrozumienia. Myśli i czyny, po których świat się nie zmienia. W ogrodzie Luizy czas stanął w miejscu. Sama to poczuła, lecz nie widziała sensu. Każdy z nas ma gorsze momenty i nie wiadomo, jak omijać zakręty, by odpowiednio wypaść, gdy inne spojrzenia przeszkadzają ci. Mógłbym zestarzeć się z tobą w życiu pełnym wrażeń, lecz to kwestia doboru zdarzeń, też kwestia rodzaju marzeń, wiesz? Brać, co się chce.